Witajcie wszyscy! Dzisiaj chcę się z wami podzielić historią, która na zawsze zmieniła moje życie. To historia o tym, jak ból stał się paliwem, jak cisza zamieniła się w donośny głos i jak osoba, która niegdyś twierdziła, że do niczego się nie nadaje, pewnego dnia zbladła na twarzy, widząc mnie na czele stołu w sali konferencyjnej. Jeśli kiedykolwiek czuliście się niedocenieni, zepchnięci na margines, albo jeśli ktoś podkopał wasze poczucie własnej wartości, to wiedzcie, że nie jesteście sami. Dajcie znać w komentarzach, skąd mnie oglądacie, uwielbiam widzieć, jak daleko sięga ta historia. I nie zapomnijcie kliknąć subskrybuj, żeby nie przegapić następnego rozdziału. A teraz pozwólcie, że opowiem wam wszystko od początku. Wspomnienia o moim życiu przed tamtym dniem są jak wyblakłe zdjęcia. Byłam Leną, trzydziestokilkuletnią kobietą, która wierzyła w ciężką pracę i w to, że dobro zawsze wraca. Pracowałam jako menadżer projektów w średniej wielkości firmie konsultingowej. Kochałam swoją pracę, dbałam o każdy szczegół i zawsze starałam się wyprzedzać oczekiwania. Moja kariera rozwijała się stabilnie, choć bez większych fajerwerków. Nie byłam typem osoby, która pcha się na afisz, wolałam, żeby mówiły za mnie moje wyniki. Moja siostra męża, Justyna, była dyrektorem kreatywnym w dużej agencji marketingowej. Od zawsze imponowała mi jej pewność siebie, jej charyzma. Wydawała się mieć wszystko: idealne życie, idealny dom, idealną karierę. Mój brat, Marek, był w niej szaleńczo zakochany, a ja, choć czasem czułam ukłucie zazdrości, cieszyłam się ich szczęściem. Nasze rodzinne spotkania zawsze były dla mnie wyzwaniem. Justyna, z natury dominująca, lubiła być w centrum uwagi. Ja, z kolei, czułam się w jej obecności coraz bardziej niewidzialna. Kiedy próbowałam opowiedzieć o moich projektach, często zmieniała temat lub sprowadzała moją pracę do czegoś banalnego. Ach, te twoje nudne raporty, mawiała, machając ręką. Lub, czy to nie jest to, co robi robot? Czy twoja praca ma jakikolwiek sens? To były drobne ukłucia, które z czasem zaczęły się kumulować. Próbowałam tłumaczyć sobie, że to tylko żarty, że po prostu jest taka, ale za każdym razem czułam, jak kawałek mnie się kurczy. Moje ambicje wydawały się w jej oczach śmieszne, moje osiągnięcia nieistotne. Nigdy nie mówiła wprost, że się do niczego nie nadaje, ale w jej słowach i tonie głosu zawarte było to niedopowiedzenie, ta sugestia, która wisiała w powietrzu jak gęsta mgła. Mój brat Marek, zwykle tak wyrozumiały, w obecności Justyny zdawał się tracić swój osąd. Był zaślepiony jej blaskiem, nie dostrzegał drobnych, systematycznych ataków, które wymierzała w moje poczucie wartości. Lena, nie przejmuj się nią, taka już jest, mówił, ale jego słowa nigdy nie miały w sobie prawdziwej obrony, tylko rozładowywanie napięcia, jakby chciał, żeby wszystko znowu było miłe i przyjemne. Czułam się wtedy sama, pozostawiona z narastającym poczuciem, że moje istnienie jest dla nich jedynie tłem.
To był dzień, który na zawsze zapisał się w mojej pamięci jak wypalona rana. Rodzinny obiad, rocznica ślubu moich rodziców. Stół zastawiony był wykwintnymi daniami, śmiech niósł się po salonie, a powietrze było nasycone zapachem pieczonego kurczaka i świeżo upieczonego ciasta. Wszystko zdawało się idealne aż do momentu, gdy temat zszedł na moją przyszłość. Zawsze marzyłam o awansie na stanowisko dyrektora. Ostatnio dużo pracowałam nad strategią, która miała szansę znacząco zwiększyć przychody naszej firmy i byłam z tego dumna. Opowiedziałam o tym z błyskiem w oku, czekając na chociaż cień aprobaty, może nawet gratulacje. Wtedy Justyna odłożyła widelec, uśmiechnęła się tym swoim pobłażliwym uśmiechem, który zawsze wywoływał u mnie dreszcze, i powiedziała głośno, tak, by wszyscy słyszeli: Lena, kochanie, bądźmy szczerzy. Ty się do niczego nie nadajesz. Zawsze byłaś taka nijaka, taka szara. Dyrektor. Proszę cię. Przecież ty nie masz w sobie ani grama charyzmy, ani tego błysku, który jest potrzebny, żeby kierować ludźmi. Zostań przy tych swoich raportach, tam przynajmniej nikomu nie zaszkodzisz. Ale nie porywaj się z motyką na słońce, bo tylko się ośmieszysz. Przecież to widać, że jesteś po prostu za mało. To nie był żart. To był cios. Cios w sam środek mojej duszy. Poczułam, jak krew odpływa mi z twarzy, a w uszach słyszę szum, jakby fala uderzyła o skały. Słowa Justyny, wypowiedziane z taką nonszalancją, w obecności całej rodziny, dosłownie mnie sparaliżowały. W jednej chwili wszystkie rozmowy umilkły, a oczy wszystkich zebranych zwróciły się na mnie. Czułam się jak owad na Betty na szpilkę, wystawiony na widok publiczny, bezbronny i obnażony. Moje usta otworzyły się, ale żadne słowo nie chciało z nich wyjść. Chciałam krzyczeć, bronić się, powiedzieć jej, że się myli, że jestem wartościowa, że pracuję ciężko, że mam marzenia. Ale głos uwiązł mi w gardle. Czułam tylko paraliżujący wstyd i upokorzenie. Serce biło mi jak szalone, a w oczach pojawiły się łzy, które desperacko próbowałam powstrzymać. Patrzyłam na Marka, mojego brata, jej męża. Jego twarz była pusta. Nie zareagował. Nikt nie zareagował. Cisza, która nastąpiła po słowach Justyny, była głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. To był dowód na to, jak bardzo jestem niewidzialna dla nich wszystkich, jak bardzo jej słowa są dla nich akceptowalne. W tamtym momencie moje życie, które znałam, rozpadło się na kawałki. Uśmiech na mojej twarzy zamarzł, a ja czułam, że każda komórka mojego ciała krzyczy z bólu. Wstałam, nie mówiąc ani słowa, i wyszłam z domu. Wiedziałam, że nic już nie będzie takie samo. To był koniec dawnej Leni. Wycofałam się. Zniknęłam. Po tamtym incydencie nie odebrałam żadnego telefonu od rodziny. Nie odpowiadałam na wiadomości. Czułam się tak, jakbym została wygnana, wyrzucona poza nawias, a jedynym miejscem, w którym mogłam znaleźć ulgę, była moja mała kawalerka.
Dni zlewały się w tygodnie, tygodnie w miesiące. Przestałam chodzić do pracy. Nie potrafiłam się skupić, słowa Justyny dźwięczały mi w głowie. Do niczego się nie nadajesz, powtarzałam je sobie raz po raz, analizując każdą moją życiową decyzję, każdy krok, który podjęłam. Czy miała rację? Czy naprawdę jestem tak bezwartościowa? To pytanie drążyło mnie od środka, pozostawiając pustkę. Moja rezygnacja z pracy była nieunikniona. Byłam zbyt zraniona, zbyt rozbita, by kontynuować cokolwiek, co przypominało mi o dawnej Lenie, o moich ambicjach, które zostały tak brutalnie sprowadzone do parteru. Nagle znalazłam się bez środków do życia, z niewielkimi oszczędnościami, bez celu. To był okres ciemności. Zamykałam się w sobie, unikałam ludzi, nawet tych nielicznych przyjaciół, którzy próbowali się do mnie dodzwonić. Czułam, że muszę się odciąć, by przetrawić ten ból w samotności. Cierpienie emocjonalne było nieznośne. Każdego ranka budziłam się z poczuciem, że jestem nikim, że nie mam prawa do marzeń, do sukcesu. To była forma izolacji zarówno fizycznej, jak i emocjonalnej. W moim małym mieszkaniu, którego ściany wydawały się coraz bardziej się zamykać, czułam się jak w pułapce. W tamtym czasie brakowało mi powietrza. Każdy oddech był ciężki. Patrzyłam na swoje odbicie w lustrze i widziałam w nim obcą osobę zmęczoną, wychudzoną, z oczami pozbawionymi blasku. Pewnego popołudnia, siedząc na podłodze w salonie, zobaczyłam pudełko ze starymi zdjęciami. W środku były fotografie z rodzinnych wyjazdów, z Justyną, z Markiem, z czasów, gdy myślałam, że jestem częścią czegoś większego. Jeden obrazek szczególnie mnie zabolał. Ja, uśmiechnięta, z Justyną obejmującą mnie ramieniem, w chwili, gdy jeszcze wierzyłam w jej życzliwość. W tamtym momencie poczułam przypływ wściekłości, która zalała mnie jak gorąca fala. Złapałam zapalniczkę i drżącą ręką podpaliłam to zdjęcie. Patrzyłam, jak płomienie trawią papier, jak uśmiechnięte twarze kurczą się i czernieją, zamieniając się w popiół. To był akt symboliczny, moment, w którym świadomie zaczęłam odrzucać przeszłość, niszczyć więzy z bólem, który mnie otaczał. Następnego dnia wzięłam nożyczki i bez wahania obcięłam swoje długie, kiedyś starannie pielęgnowane włosy. Ścięłam je na krótko, na boba, który był zupełnie inny od mojego dotychczasowego wizerunku. To było kolejne pożegnanie z dawną sobą, z dziewczyną, która chciała się podobać innym, która ceniła sobie akceptację rodziny. Teraz liczyła się tylko ja. To było fizyczne i emocjonalne odcięcie się od starej tożsamości, od szarej Leni. Zrozumiałam, że muszę zmienić coś więcej niż tylko fryzurę. Musiałam zmienić swoje życie. Zaczęłam od podstaw. Znalazłam pracę na pół etatu w lokalnej kawiarni. To było coś zupełnie innego niż zarządzanie projektami. Parzyłam kawę, rozmawiałam z ludźmi, uczyłam się prostoty codziennego życia. To była ciężka praca, ale pozwalała mi znowu stanąć na nogi.
Pieniądze były skromne, ale dawały mi poczucie niezależności. Po raz pierwszy od dłuższego czasu nie czułam się tak bardzo samotna. Kontakt z obcymi ludźmi, ich drobne uśmiechy, ich historie, to wszystko zaczęło mnie powoli leczyć. To była prosta, ale skuteczna terapia. Po pracy, zamiast zatracać się w rozpaczy, zaczęłam się uczyć. Zawsze interesował mnie marketing cyfrowy, ale nigdy nie miałam czasu ani odwagi, by w to wejść. Teraz miałam jedno i drugie. Zapisywałam się na darmowe kursy online, czytałam książki, oglądałam tutoriale. Poświęcałam każdą wolną chwilę na zdobywanie nowej wiedzy. To było jak budowanie nowego domu, cegła po cegle, ale tym razem budowałam go dla siebie, według moich własnych zasad. Poznałam podstawy SEO, SEM, content marketingu. Każdy sukces, nawet najmniejsze zrozumienie skomplikowanego algorytmu, stworzenie udanej kampanii na papierze dawał mi ogromną satysfakcję i utwierdzał mnie w przekonaniu, że Justyna się myliła. Nie byłam bezwartościowa. Byłam zdolna. Byłam uparta. W tym procesie zaczęłam dostrzegać subtelne dynamiki władzy w różnych kontekstach. W kawiarni obserwowałam, jak szefowa traktuje swoich pracowników, jak klienci reagują na obsługę. To dało mi nową perspektywę na to, jak władza może być używana zarówno do budowania, jak i do niszczenia. Zaczęłam również analizować własne doświadczenia z Justyną. Zrozumiałam, że jej słowa nie były tylko jej opinią o mnie, ale także odzwierciedleniem jej własnych niepewności i potrzeby dominacji. Ona musiała mnie zdeprecjonować, by poczuć się większa. Ta świadomość była wyzwalająca. Nie chodziło o mnie. Chodziło o nią. Miałam też kilka drobnych, ale znaczących spotkań, które utwierdziły mnie w tym, że idę w dobrym kierunku. Pewnego dnia, podczas zajęć online, ktoś z grupy napisał do mnie z pytaniem o moją opinię na temat konkretnego narzędzia analitycznego. Rozwinęła się z tego dłuższa rozmowa. Ta osoba, zupełnie mi obca, doceniła moje spostrzeżenia, moją logiczną argumentację. To było jak małe światełko w tunelu. Ktoś widział moją wartość, nie wiedząc nic o mojej przeszłości, o mojej rodzinie, o Justynie. Czułam, że odzyskuję siebie, kawałek po kawałku, od nowa. Moja wewnętrzna transformacja była tak głęboka, że czułam się, jakbym zrzuciła starą skórę. Zrozumiałam, że moje poczucie własnej wartości nie może być uzależnione od opinii innych, zwłaszcza tych, którzy czerpią satysfakcję z umniejszania innych. Przyjęłam zasadę, że będę działać zgodnie ze swoją wewnętrzną prawdą, nie z lęku przed osądem. Przestałam czekać na aprobatę. Zaczęłam działać. Minęły 2 lata. 2 lata intensywnej pracy, nauki i co najważniejsze, budowania samej siebie od nowa. Moja skromna praca w kawiarni stała się odległym wspomnieniem. Dzięki nowym umiejętnościom i niezłomnej determinacji szybko awansowałam w kilku mniejszych firmach, specjalizując się w marketing consulting.
Moja reputacja rosła. Byłam znana z tego, że jestem niezwykle skuteczna, analityczna i spokojna, nawet w najbardziej stresujących sytuacjach. Wszyscy cenili moją zdolność do strategicznego myślenia. Nie było we mnie ani śladu dawnej niepewności. Pewnego dnia, siedząc przy biurku, przeglądałam branżowe wiadomości. Natrafiłam na artykuł o największej agencji marketingowej w kraju, tej samej, w której Justyna była dyrektorem kreatywnym. Pisali o restrukturyzacji, o utracie kluczowych klientów i o poszukiwaniu nowego dyrektora operacyjnego, który miałby za zadanie usprawnić wewnętrzne procesy i przywrócić firmie dawną świetność. Był tam nagłówek, który przykuł moją uwagę. Poszukiwany lider z wizją i doświadczeniem w optymalizacji procesów. W mojej głowie zapaliła się lampka. Czułam, że to mój moment. Nie chodziło o zemstę. Chodziło o potwierdzenie dla siebie samej, ile przeszłam i ile jestem warta. Moje umiejętności były dokładnie tym, czego potrzebowali. Moje doświadczenie z budowania firm od podstaw, ze skupiania się na efektywności, było idealne. To był impuls, ale też świadoma decyzja. Wiedziałam, że to będzie konfrontacja, ale tym razem byłam gotowa. To nie był już strach, lecz ekscytacja. Wysłałam swoje CV. Było solidne, wypełnione konkretnymi sukcesami i osiągnięciami. Nie czekałam na odpowiedź. Po prostu wiedziałam, że dostanę szansę. I tak się stało. Dostałam zaproszenie na rozmowę kwalifikacyjną. W mojej głowie pojawiło się jedno wyraźne zdanie. To jest moment, w którym przestanę się ukrywać. To jest moment, w którym pokażę Justynie, jak bardzo się myliła. Ta wewnętrzna decyzja była jak przełącznik, który włączył w mnie nową energię. Proces rekrutacji był długi i wyczerpujący. Kilka etapów, rozmowy z zarządem, testy kompetencyjne. Ale ja czułam się, jakbym była na swoim miejscu. Moja pewność siebie, która rosła przez te 2 lata, teraz kwitła w pełni. Byłam spokojna, opanowana, a moje odpowiedzi były precyzyjne i merytoryczne. Widziałam, że imponuję rekruterom. Moje doświadczenie w konsolidacji danych i optymalizacji procesów, coś, co Justyna nazwała nudnymi raportami, było dla nich bezcenne. Nadszedł dzień, w którym zaproponowano mi stanowisko. Kiedy usłyszałam słowa dyrektor operacyjny, poczułam dreszcz. To nie była tylko nazwa stanowiska, to było ucieleśnienie mojej drogi, dowód na to, że się nie poddałam. Zanim podpisałam umowę, zapytałam o struktury w dziale kreatywnym. Usłyszałam, że Justyna wciąż tam pracuje, co tylko potwierdziło moją decyzję. To nie była złośliwość, ale raczej poczucie sprawiedliwości. Miałam pokazać jej, ale przede wszystkim sobie, że jestem na to gotowa. Czułam się silna i spokojna. To był mój czas, aby zabłysnąć. Pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj. Moje pierwsze oficjalne spotkanie z zarządem, na którym miałam przedstawić swoją wstępną wizję zmian.
Sala konferencyjna była duża, przeszklona, a za stołem siedzieli najważniejsi ludzie w firmie. Kiedy weszłam, z pewnością siebie, której nie miałam nigdy wcześniej, poczułam, że to jest to. Ubrana w nienaganny garnitur, z krótko obciętymi włosami, które dodawały mi drapieżności i pewności siebie, czułam, że promieniuję wewnętrzną siłą. Podniosłam wzrok i wtedy ją zobaczyłam. Justyna siedziała na końcu stołu z telefonem w ręku, zajęta czymś pozornie ważnym, nie zwracając na mnie uwagi. W tym momencie poczułam dziwną mieszankę spokoju i determinacji. Żadnej satysfakcji, żadnej złośliwości. Tylko zimna, twarda, niepodważalna prawda. Usiadłam na wyznaczonym miejscu, tuż obok prezesa zarządu. Mój głos był spokojny, gdy zaczęłam prezentację. Mówiłam o liczbach, o strategiach, o wizji na przyszłość firmy. Czułam, że każde słowo jest na swoim miejscu, każde zdanie nasycone było latami ciężkiej pracy i doświadczeń. Nagle, w pewnym momencie mojej prezentacji, gdy omawiałam plany restrukturyzacji działów, które obejmowały także dział kreatywny, Justyna podniosła wzrok. W jej oczach pojawiło się najpierw zdziwienie, potem szok, a w końcu niedowierzanie. Widziałam, jak jej twarz błędnie. Jej uśmiech, zwykle tak pewny siebie, zniknął. Jej oczy były szeroko otwarte, utkwione we mnie, jakby widziała ducha. Czuła, że coś jest nie tak. Zauważyła, gdzie siedzę, jak się zachowuję, w jaki sposób mówię. Lena. Wyszeptała, jej głos był niemal niesłyszalny, pełen niedowierzania. Spojrzałam na nią, ale w moim spojrzeniu nie było triumfu. Była w nim tylko spokojna pewność. Kontynuowałam swoją prezentację, nie przerywając, nie dając jej satysfakcji ze stracenia mojego opanowania. Kiedy skończyłam, prezes zarządu poklepał mnie po ramieniu. Świetna prezentacja, Leni. Jestem przekonany, że pod twoim kierownictwem nasza firma odzyska blask. Zaczynasz od przyszłego tygodnia jako nasz nowy dyrektor operacyjny. Justyno, ty będziesz podlegała pod Leni, będziecie ściśle współpracować nad nowymi procesami. W tamtym momencie Justyna zbladła jeszcze bardziej, jej oczy rozszerzyły się, a jej postawa skurczyła się. Widziałam, jak jej usta drżą, próbując coś powiedzieć, ale żadne słowo nie było w stanie z nich wyjść. Jej dumna, arogancka fasada rozpadła się na moich oczach. Jej twarz wykrzywiła się w czymś, co przypominało panikę. Reszta zarządu patrzyła na naszą wymianę spojrzeń z wyraźnym zdziwieniem, nie rozumiejąc, co się dzieje. Niektórzy koledzy z działu Justyny, którzy siedzieli w pobliżu, również patrzyli na nią z zaskoczeniem, widząc jej nagłą metamorfozę z pewnej siebie dyrektorki w przestraszoną mysz. Zawsze była gwiazdą, a teraz nagle jej blask przygasł. To był moment prawdy.
Do niczego się nie nadajesz, jej słowa tak bolesne kiedyś, teraz były jak odległy, cichy szept, który rozwiał się w powietrzu. Ja, ta nijaka Lena, stałam się jej przełożoną. To nie była zemsta. To była sprawiedliwość. Spokojna, cicha, niepodważalna sprawiedliwość, która objawiła się w mojej nowo nabytej pozycji. Wiedziałam, że to dopiero początek. Po raz pierwszy w życiu czułam się naprawdę na swoim miejscu. Po spotkaniu z zarządem Justyna niemal natychmiast wyszła z sali. Nie czułam potrzeby biegania za nią. Wiedziałam, że to, co się stało, było dla niej ogromnym ciosem. Jej reputacja, jej poczucie własnej wartości, jej dominująca pozycja, wszystko to zostało zachwiane w jednej chwili. Nie było w tym radości, tylko ulga i ciche poczucie satysfakcji, że prawda w końcu wyszła na jaw. W następnych dniach moja skrzynka mailowa pękała w szwach od gratulacji. Koledzy, którzy wcześniej ledwo mnie zauważali, teraz podchodzili, by mi pogratulować. Ich postrzeganie mnie zmieniło się radykalnie. Byłam już nie tylko nowym dyrektorem operacyjnym, ale także osobą, która weszła do firmy z determinacją i jasną wizją. Czułam, że jestem w końcu widziana, słyszana, doceniana. To było coś, czego pragnęłam przez całe życie. Justyna unikała mnie przez pierwsze tygodnie. Próbowała delegować swoich pracowników do kontaktu ze mną, ale ja, ze spokojną stanowczością, nalegałam na bezpośrednią komunikację. Wysłałam jej maila z prośbą o spotkanie, aby omówić plany restrukturyzacji. Odpowiedziała po kilku dniach, jej ton był suchy i oficjalny, zupełnie inny od jej zwykłej, protekcjonalnej maniery. Nasze pierwsze spotkanie w moim nowym gabinecie było dziwne. Justyna weszła z miną, jakby ktoś ją zmusił. Usiadła sztywno naprzeciwko mnie, patrząc w punkt za moją głową. O co chodzi, Leni? Zapytała, unikając mojego wzroku. Chodzi o to, Justyno, że musimy zoptymalizować pracę działu kreatywnego. Widzę wiele marnotrawstwa zasobów i braku spójności w projektach. Chcę, żebyśmy usiadły i opracowały nową strategię. Będziesz mi raportować co tydzień o postępach, mówiłam spokojnie, bez cienia emocji. Nie chciałam jej upokarzać, ale chciałam jej jasno pokazać, że zasady gry się zmieniły. Justyna drgnęła. Ja to wszystko wiem, Leni. Nie potrzebuję, żebyś mi mówiła, jak mam zarządzać swoim działem. Jestem tutaj od lat, jej głos był cichy, defensywny. Zniknął jej zwykły ton wyniosłości. Być może znasz swój dział, Justyno, ale ja znam całą firmę i jej potrzeby na dłuższą metę. A poza tym teraz ja jestem twoim przełożonym, więc tak, potrzebuję, żebyś słuchała moich instrukcji. Albo dostosujesz się do nowych zasad, albo nie widzę dla ciebie miejsca w tej firmie. To proste, moje słowa były ostre, ale konieczne. Widziałam, jak jej ramiona opadają. Konfrontacja była krótka, ale jasna.
Po tym spotkaniu Justyna zaczęła powoli się dostosowywać. Widziałam, jak walczy ze sobą, jak próbuje utrzymać swoją dawną pozycję, ale rzeczywistość ją dogoniła. Zaczęła przychodzić na spotkania, wysyłać raporty, próbować wdrażać moje sugestie. Nie było w tym serdeczności, ale było w tym posłuszeństwo. Dla mnie osobiście ten okres był czasem głębokiej refleksji. Każdego dnia, kiedy szłam do biura, czułam w sobie moc. Zrozumiałam, że prawdziwa siła nie polega na dominowaniu nad innymi, ale na budowaniu siebie, na stawianiu czoła wyzwaniom i na niezłomnym wierzeniu w swoje możliwości. Przetworzyłam ból, który zadała mi Justyna. Nie zniknął całkowicie, pozostał w moim sercu jako przypomnienie, ale teraz nie był już paraliżujący. Był źródłem motywacji. Zrozumiałam, że to właśnie dzięki jej okrucieństwu zostałam zmuszona do odbudowania się od podstaw, do znalezienia w sobie siły, której istnienia nawet nie podejrzewałam. Paradoksalnie to ona była katalizatorem mojej transformacji. Moje relacje z rodziną również zaczęły się zmieniać. Marek próbował się do mnie zbliżyć. Zaczęliśmy rozmawiać, najpierw ostrożnie, potem coraz swobodniej. Przeprosił za to, że nie stanął w mojej obronie tamtego dnia. Powiedział, że Justyna bardzo go zdominowała, że bał się jej reakcji. Nie byłam na niego zła. Rozumiałam, że i on był w pewnym sensie ofiarą jej manipulacji. Zrozumiałam, że rodzina to nie zawsze krew, ale też wybór, kto naprawdę jest po twojej stronie. Ustanowiłam jasne granice. Ograniczyłam kontakt z Justyną do niezbędnego minimum. Moje życie było moje i nie pozwoliłam już nikomu na nim pasożytować. Wzmocniłam więzi z przyjaciółmi, którzy byli ze mną w najtrudniejszych chwilach, i z kolegami z pracy, którzy widzieli moją wartość. To była nowa równowaga. Dziś, stojąc tutaj, mówiąc do was, czuję spokój. Minęło już dużo czasu od tamtego dnia. Kontynuuję pracę w firmie, która stała się moim drugim domem. Jestem ceniona, szanowana i co najważniejsze, szczęśliwa. Justyna wciąż pracuje w agencji, ale nasze relacje są czysto profesjonalne. Kiedy się mijamy na korytarzu, jej wzrok jest pełen rezerwy, a jej ton jest zawsze uprzejmy, choć pozbawiony ciepła. Wiem, że nigdy nie zapomniała o tamtym dniu w sali konferencyjnej. Jej słowa „do niczego się nie nadajesz” stały się dla mnie drogowskazem, bodźcem do działania, a nie wyrokiem. Ta historia nauczyła mnie, że czasami najgorsze momenty w naszym życiu są jednocześnie tymi, które najbardziej nas kształtują. Że ciosy, które ranią nas najmocniej, mogą być również impulsem do niesamowitego wzrostu. Nauczyłam się, że prawdziwa siła pochodzi z wewnątrz, że jest to cicha determinacja, która pozwala nam powstać z popiołów, nawet gdy cały świat mówi nam, że jesteśmy bezwartościowi.
To nie było dążenie do zemsty, ale do samorealizacji, do udowodnienia sobie, że mam prawo do szczęścia, do sukcesu, do bycia sobą. Pamiętajcie, że każda historia ma swoje zakończenie, ale także nowy początek. Czasami najtrudniejsze bitwy toczymy po cichu, z samymi sobą, zanim odniesiemy zwycięstwo, które zmienia wszystko. Rodzina to nie ten, kto robi największe show, ale ten, kto się pojawia, kto wspiera, kto wierzy w ciebie, nawet gdy ty sam przestajesz wierzyć. I nawet jeśli ktoś podkopuje twoje poczucie wartości, pamiętaj, że to nie definiuje ciebie. Ty sam siebie definiujesz. Dziękuję, że tu jesteście. Jeśli ta historia was poruszyła, chciałbym usłyszeć wasze myśli w komentarzach. Zostawcie komentarz poniżej, czytam każdy. Poświęćcie chwilę, aby polubić ten film i udostępnić go komuś, kto musi usłyszeć, że nie jest sam. Kliknijcie subskrybuj i zostańcie blisko. Wasze historie mają tutaj znaczenie. Będzie więcej.